Siemanko, witam was w ostatnim już odcinku z serii Minecraft Survival, ale to trailer. Dzisiaj wybieramy się e, po elytrę i po głowę smoka. Tutaj musimy budować i chyba to źle zrobiłem. Za blisko, ale chyba jakoś tutaj damy radę. Pyk, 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 pyk. To możemy sobie zrobić w ten sposób. Wziąć jedną perełkę i bęk. Może z- zrobię sobie kordy tego portalu, bo ja nie wiem, czy tu jest jakiś inny. Dobra, kordy zrobione i możemy sobie pójść, prawda, poszukać miasta Endu. Strasznie wszystkie te y, wysepki są oddalone od tej mojej, więc muszę sobie troszeczkę pokopać tego redstone'a. Strasznie, to strasznie daleko się te wyspy generują tu. Dobra, a więc jestem już tutaj, dostałem się na tą drugą wysepkę. dwadzieścia to starczy? Nie, myślę, że więcej. Ale się ciemno zrobiło. To jest noc teraz, ale na to P S L Shaders, które teraz mam, bardzo, to bardzo tak mrocznie, ale chyba powinno starczyć na spokojnie. No, dwadzieścia, a nawet może i dwadzieścia by starczyło, ale lepiej sobie uzbierać więcej, niż potem mieć problem i wracać się trzy tysiące razy. Ja też nie wiem, jak na jeden dziewiętnaście dwa te miasta Endu się rozbiły. Tutaj zaś jest potem ta wysepka i myślę, że tędy sobie przejdziemy. Może zaś musimy, bo nie, nie wziąłem bardzo dużo tego cobblestone'a i wszystko prawie wykorzystałem na podbudowanie się do, do tego portalu, więc nie wiem, no musimy przecież zdobyć tam elytrę. Zwiększyłem teraz render distance do trzydziestu dwóch i mamy to. Jest to w tamtym miejscu, czyli jednak musimy się wrócić. No i z bliska to bardzo, ale to bardzo ładnie wygląda. Jeszcze troszeczkę nam zostało. Bęk, bęk i mamy to. W końcu po pięciu odcinkach znaleźliśmy się w tym pięknym miejscu. Nie, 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 nie. Ty mnie zostaw lepiej. Ty mnie lepiej zostaw. Pójdzie na to skrzydło, to jest połączone tu, potem pójdziemy tam. O, kolejny, kolejny się znalazł. Ała, ałazia. Dobra. A więc jedno mamy odhaczone tutaj. Nie, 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 od tyłu, od tyłu. Nie, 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 proszę, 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 nie. Mnie to nie walnie. Dobra, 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 dobra. sześć sekund. Nie, proszę. Nie, ja już myślałem, że to jest kaplica. Proszę szybko. Tędy. Idzie. Tam weźmiemy sobie tą głowę smoka. No nie, jeszcze tu mam jego dziadygę. Hadzia. No, dobra. Więc co my tu mamy? Weźmy sobie tą spodenki, to możemy sobie za to zmienić, a to ściągamy. No jest leciutki problem. Założyłem rzecz z Curse of Bean i ja tego ściągnąć nie mogę, ale jest jeden sposób na ściągnięcie, ale nie będę tu ginął, nie ma szans, więc ja teraz udaję się po głowę smoka, na spokojnie wracam sobie do domku, tam założę, tam po prostu zginę, spróbuję zginąć. Tu sobie przecież bierzemy głowę smoka, mamy tą głowę smoka, mamy. Dobra, to ja sobie teraz na spokojnie wrócę do domku i widzimy się już na miejscu. Dobra, a więc jestem już w domku. Musimy jakoś zginąć, żeby po prostu... Yy, bo tego też nie mogę ściągnąć, ale żebym po prostu wszystkiego nie miał byle gdzie, To tutaj wrzućmy sobie ten Dragohead, wrzućmy sobie tą elytrę i wrzućmy sobie te wszystkie jakieś takie fajne rzeczy. Tu możemy sobie jeszcze to chyba ściągnąć, tak. Eee, I możemy sobie wrzucić jeszcze te. Mogę sobie jeszcze jedzonko wrzucić, a te wszystkie, prawda, mogę wrzucić sobie na spokojnie tutaj. Eee, tarczę też. Niestety mój level pójdzie się paść. Eee, no ale tylko szukam, czym bym się mógł tu zbudować. Teraz skaczemy. Dobra. Idziemy, bierzemy sobie to i o, to jest tutaj. No i co, z pięćdziesięciu sześciu, czyli już tam miałem, mam siedem, ale no cóż, yy, to po prostu wywalić. To mogę założyć, bo to chciałem założyć. Yy, to sobie zakładam. Interfejs. To możemy sobie wziąć, to sobie bierzemy, to sobie bierzemy, to sobie oczywiście bierzemy i to sobie oczywiście bierzemy. Yy, aha, cztery. Dobra, zakładamy sobie to, to. A, bo ja mam już hełm, to nie, nie musimy. I to, to hełm sobie tutaj dajemy, to możemy sobie tak poukładać. Tu możemy sobie wziąć jeszcze dwa, zrobić jedną malutką rzecz, czyli weźmy sobie, pójdźmy szybciutko, ale to pięknie wygląda z tą elytrą. Yy, dajemy sobie bęk, bęk, shulker i w sumie weźmy sobie czerwony barwnik, zrobimy sobie tak w czerwonym barwniku, pokolorujmy sobie go, dajmy sobie ten shulker w tym miejscu, wrzućmy sobie ten shulker, głowa, albo tu głowa, tu jajko i oddech smoka. Tutaj wrzucamy sobie te deski. To jest koniec. Ostatnie wyjście z tego domku. Bardzo, ale to bardzo dziękuję za oglądanie tej seryjki. Wszystkie modyfikacje, resource packi i save i shadery będziecie mieli w opisie do pobrania. A więc co? Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnych takich serii. Cześć!